Ojcze Niebieski, przynoszę dziś to dziecko, które opłakuje swojego tatę. Wstawiam się za nim, prosząc o Twoje miłosierdzie i pokój, który tylko Ty możesz dać. Przyjmij, Panie, jego tatę do swojego królestwa. Obdarz go światłością, w której nie ma już cierpienia ani łez. Niech odpoczywa w pokoju, otoczony Twoją nieskończoną miłością. Panie, spojrzyj także na to dziecko, które zostało na ziemi z sercem pełnym bólu. Przytul je do siebie, tak jak ojciec przytula swoje dziecko. Daj mu siłę, aby mogło iść naprzód, pamiętając o miłości, którą otrzymało od swojego taty. Jezu, mój synu, Ty, który znasz cierpienie serca, bo płakałeś nad grobem przyjaciela, spójrz dziś na to dziecko. Wypełnij pustkę w jego duszy swoją obecnością. Daj mu poczucie, że jego tata nie odszedł na zawsze, ale czeka na niego w Twoim królestwie, tam gdzie śmierć nie ma już władzy. Moje dziecko, wiem, że czujesz smutek, ale pamiętaj, śmierć nie jest końcem. To przejście do nowego życia, gdzie miłość trwa na zawsze. Twój tata już nie cierpi. Jest w rękach Boga, otoczony światłem i pokojem. Gdy czujesz tęsknotę, powierz ją Bogu. Gdy płaczesz, wiedz, że każda łza jest widziana i otulona Jego miłosierdziem. Twój tata wciąż jest blisko, w Twoich wspomnieniach, w Twoim sercu. Nie bój się mówić do niego w modlitwie. Proś Boga, aby pozwolił mu usłyszeć Twoje słowa, bo miłość nigdy nie umiera. Ojcze Niebieski, proszę Cię, obdarz to dziecko łaską pocieszenia. Daj mu wiarę w spotkanie, które nastąpi w wieczności. Spraw, by jego serce z nadzieją patrzyło ku niebu, wiedząc, że w Twoich ramionach wszyscy odnajdujemy dom. Moje dziecko, nie jesteś sama. Jestem przy Tobie. Modlę się za Ciebie. Otulam Cię moją matczyną opieką, tak jak otulałam mojego syna, gdy cierpiał. Ufaj Bogu. On nie zostawi Cię w tej tęsknocie. Da Ci siłę, abyś mogła żyć, kochać i kiedyś znów zobaczyć swojego tatę twarzą w twarz, w królestwie, gdzie nie ma już łez. Niech Bóg Ci błogosławi i da Ci pokój serca. Niech Twoje serce nie lęka się, bo Twój tata jest teraz w ramionach Boga. Tam, gdzie nie ma już bólu, nie ma łez, nie ma ciężaru ziemskiego życia. Jest tylko światło, miłość i pokój, który nie ma końca. Ojcze Niebieski, przychodzę do Ciebie jako matka, która zna ból straty i wie, jak trudno jest iść dalej, gdy ukochana osoba odchodzi.
Proszę Cię, przytul do swojego serca tego tatę, który odszedł z ziemskiego życia. Oczyść go z wszelkich niedoskonałości, rozświetl jego duszę swoją chwałą i daj mu udział w Twoim królestwie. Niech aniołowie zaprowadzą go do domu, który jemu przygotowałeś. Niech otworzą przed nim bramy nieba, gdzie nie ma już cierpienia, a jedynie radość wiecznego spotkania z Tobą. Panie, Ty, który jesteś Bogiem żyjących, a nie umarłych, spraw, aby dusza tego taty znalazła odpoczynek w Twoim pokoju. Niech otoczony Twoją miłością czuwa nad swoim dzieckiem z wysokości nieba. Jezu, mój Synu, Ty, który na krzyżu oddałeś swego ducha w ręce Ojca, spojrzyj na duszę tego taty z miłosierdziem. Przyjmij go do swojego królestwa i pozwól mu ujrzeć chwałę Twojej obecności. Moje dziecko, wiem, że tęsknisz. Wiem, że w Twoim sercu są pytania, których nie potrafisz wypowiedzieć. Ale nie musisz ich mówić na głos, bo Bóg zna każde z nich. On widzi Twoje łzy i liczy każdą z nich. On wie, jak bardzo kochałeś swojego tatę i jak bardzo pragniesz znów go zobaczyć. Pamiętaj, że w Bogu nie ma rozłąki na zawsze. Każda chwila Twojego życia prowadzi Cię do spotkania, które kiedyś nastąpi. Żyj w miłości i wierze, a pewnego dnia znów ujrzysz swojego tatę, wolnego od cierpienia, uśmiechniętego i otoczonego Bożym światłem. Ojcze Niebieski, daj temu dziecku siłę, aby mogło iść naprzód z nadzieją w sercu. Niech jego życie będzie świadectwem miłości, którą otrzymało od swojego taty. Niech każdy dzień będzie krokiem ku niebu, gdzie kiedyś wszyscy się spotkamy. Moje dziecko, nie lękaj się. Nie ustawaj w modlitwie. Twój tata słyszy twoje słowa. Ja jestem przy tobie, wstawiam się za tobą i nigdy cię nie opuszczę. Niech Bóg błogosławi twoje serce, niech otuli cię swoim pokojem i da ci siłę, abyś niosło miłość dalej, tak jak nauczył cię twój tata. Gdy nocą czujesz pustkę i ból w sercu, gdy tęsknota zdaje się nie mieć końca, pamiętaj, że nie jesteś sama. Twój tata nie odszedł na zawsze. Jego dusza żyje, a miłość, którą ci dawał, nie zniknęła. Ona wciąż jest w tobie. Ojcze Niebieski, pochyl się nad tym Twoim dzieckiem, które płacze za swoim tatą. Wysłuchaj jego serca i pociesz je, jak tylko Ty potrafisz. Spraw, aby ta dusza, którą powołałeś do siebie, zaznała pełni Twojego pokoju. Obdarz ją światłością, która nigdy nie gaśnie. Przebacz wszystko, co ludzkie i słabe, i daj jej udział w radości świętych. Niech ten tata, który tak bardzo kochał swoje dziecko, czuwa nad nim z wysokości nieba. Niech jego miłość nieustannie prowadzi je w codziennym życiu.
Panie, Ty, który płakałeś nad grobem Łazarza, Ty, który rozumiesz stratę, pochyl się nad tym sercem, które cierpi. Utul je, wypełnij je nadzieją, że śmierć nie jest końcem, lecz początkiem nowego życia w Twojej obecności. Moje dziecko, kiedy patrzysz na niebo, wiedz, że Twój tata jest bliżej niż myślisz. Gdy wspominasz jego głos, jego ciepłe spojrzenie, jego uśmiech, nie bój się. On nie przepadł w zapomnieniu. Bóg trzyma go w swoich ramionach, a On wciąż jest z Tobą, w Twojej pamięci, w Twojej miłości. Ojcze, proszę Cię, daj temu dziecku łaskę ukojenia. Niech jego łzy staną się modlitwą, a jego serce niech odnajdzie spokój. Nie pozwól, by ból odebrał mu radość życia. Niech idzie przez świat z nadzieją, że każda chwila jest krokiem ku niebu, gdzie znów ujrzy swojego tatę. Jezu, mój Synu, Ty obiecałeś, że każdy, kto w Ciebie wierzy, nie umrze na wieki. Wierzymy w Twoje słowa. Przyjmij tę duszę do swego domu i pozwól jej radować się światłością Twojego oblicza. Moje dziecko, niech każdy dzień będzie modlitwą. Niech każda chwila Twojego życia będzie darem, który ofiarujesz Bogu, tak jak Twój tata ofiarował Tobie swoje życie, swoją troskę i swoją miłość. Kiedy w sercu pojawi się smutek, powierz go mnie. Przyjdź do mnie w modlitwie, a ja poniosę Twoje słowa przed tron mojego Syna. On wysłucha, On pocieszy, On da Ci siłę. Ojcze Niebieski, błogosław temu dziecku. Daj mu odwagę, by dźwigało swój ból z wiarą. Napełnij je pokojem, który pochodzi tylko od Ciebie. Spraw, by każdy krok, który stawia, prowadził je bliżej do Ciebie i do spotkania z ukochanym tatą. Moje dziecko, Twój tata był darem od Boga. Był Twoim przewodnikiem, Twoją ostoją, Twoją tarczą. W jego oczach widziałeś troskę, w jego dłoniach czułeś bezpieczeństwo, w jego głosie znajdowałeś siłę. Teraz nie ma go przy Tobie tak, jak kiedyś, ale jego miłość nie umarła. Ona żyje w Tobie. Każde dobro, którego Cię nauczył, każda rada, którą Ci dał, każdy uśmiech, którym Cię obdarzył, to wszystko jest w Tobie i zawsze będzie. Twój tata odszedł z tego świata, ale nie odszedł z Twojego serca. Ojcze Niebieski, w swojej nieskończonej miłości przyjąłeś go do siebie.
Ty znasz każdy dzień jego życia, każde jego zmaganie, każdy wysiłek, by być dobrym ojcem. Teraz otul go swoją łaską i daj mu odpoczynek w Twoim królestwie. Niech aniołowie przyjmą go z radością. Niech jego dusza znajdzie światło, które nigdy nie gaśnie. Niech stanie przed Tobą z czystym sercem i usłyszy Twoje słowa. Dobrze, sługo dobry i wierny, wejdź do radości swego Pana. Jezu, mój Synu, Ty, który miałeś ziemskiego Ojca, świętego Józefa, wiesz, jak wielkim darem jest ojcowska miłość. Spojrzyj na duszę tego taty i przyjmij go do domu, który obiecałeś tym, którzy Cię kochają. Moje dziecko, wiem, że tęsknisz, że pragniesz jeszcze raz usłyszeć Jego głos, jeszcze raz poczuć Jego obecność, jeszcze raz spojrzeć Mu w oczy. Ale Twój tata jest bliżej niż myślisz. Może nie widzisz go oczami ciała, ale możesz dostrzec go sercem. Gdy przypominasz sobie Jego słowa, On jest z Tobą. Gdy podejmujesz dobre decyzje, On Cię prowadzi. Gdy się uśmiechasz, Jego miłość wciąż działa w Twoim życiu. Panie, proszę Cię, daj temu dziecku łaskę zrozumienia, że śmierć nie oddziela nas na zawsze. Daj mu siłę, by nie bało się iść naprzód. Niech żyje tak, jak nauczył go tata, z odwagą, z miłością, z wiarą. Moje dziecko, ufaj. Każdy dzień, który przeżywasz, jest krokiem bliżej do spotkania z Nim. Każda Twoja modlitwa unosi się do nieba, gdzie On już czeka, odnowiony, wolny, szczęśliwy. Kiedy przyjdą dni, w których ból stanie się silniejszy, kiedy serce zacznie pytać, dlaczego, kiedy tęsknota będzie zbyt wielka, przyjdź do mnie. Opowiedz mi o swoim bólu, a ja poniosę go przed tron mojego Syna. On zna Twoje cierpienie. On wie, co to znaczy stracić ukochaną osobę, ale On też wie, że w Bogu nie ma rozstań na zawsze. Ojcze Niebieski, błogosław temu dziecku. Obdarz je spokojem. Niech każdego dnia czuje, że jego tata czuwa nad nim. Niech żyje w wierze, że kiedyś znów się spotkają w Twoim domu, gdzie jest tylko światło, miłość i wieczne życie. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, zostaw komentarz: Jezu, zaopiekuj się moim tatą.